To jest dla mnie niesamowity dzień, dlatego że goszczę u siebie wspaniałą kobietę, Karolinę Gądkowską, która jest dietetyczką, wykładowczynią, mamą, ale to nie wszystko, bo ponad rok temu wywróciłaś całe swoje życie do góry nogami, dokonałaś zmiany i zrealizowałaś swoje marzenia. Możesz mi o tym opowiedzieć?
Jasne. Jasne. To wszystko prawda, dokonałam bardzo dużej zmiany, dlatego że przez wiele lat myślałam, że mam ukierunkowaną mocno drogę zawodową i że dietetyka to jest coś, czym chciałabym się zajmować zawsze i tylko tym.
Mhm.
Okazało się, że nie do końca tak jest, że poprzez swoją pracę, poprzez ilość kobiet, nieszczęśliwych kobiet, które poznałam, postanowiłam y, zmienić coś w swoim życiu. Y, I to było bardzo oczywiste dla mnie z takiego punktu marzeń, y, które miałam, natomiast nieoczywiste ze, ze względu na finanse, bo to, co robię, jest ogromnym przedsięwzięciem, na które początkowo totalnie nie było mnie stać finansowo.
Mhm.
I mm, marzyłam o różnych sposobach, w, jaki, w jakich mogę zarobić pieniądze, aby rozpocząć swoją działalność, ale w pewnym momencie po prostu zrobiłam krok naprzód, przestałam marzyć i zaczęłam działać. A mianowicie rozpoczęło się, cała ta przygoda rozpoczęła się od spotkania jednej bardzo ciekawej kobiety w moim życiu, mojej pacjentki, która zrzuciła bardzo dużą liczbę kilogramów, przeszła solidną przemianę nie tylko fizyczną, ale też psychologiczną i której czegoś ciągle brakowało, która bardzo dużo mówiła o wsparciu kobiet, ale to wsparcie kobiet mm, zupełnie nie dotyczyło jej.
Mhm. Mhm.
Ona nie wspierała kobiet, ale też inne kobiety nie wspierały jej.
Mhm.
Mówiła, że chciałaby się tego nauczyć, ale nie wiedziała, jak to zrobić. I kiedyś, i kiedyś wspólnie usiadłyśmy, zrobiliśmy taką burzę mózgów.
I co postanowiłaś zrobić? Aha.
Co można zrobić, żebyśmy my, kobiety, były dla siebie lepsze? No i napisałyśmy tam wiele różnych, bardzo ciekawych, oczywistych rzeczy, ale ona wtedy powiedziała coś takiego: wie pani co, brakuje mi takiego miejsca, w którym mogę spotkać się z innymi kobietami, wymienić różnymi doświadczeniami, posłuchać ich historii i wyjść z taką pełną głową pomysłów i chęcią do życia, i chęcią do zmian.
Mhm.
Ja wróciłam wtedy do domu i pomyślałam tak, hmm, mam tyle wspaniałych osób wokół siebie, mam przyjaciół, rodzinę, znajomych, którzy mnie wspierają, mam swój plan, swoje marzenie, które, które od zawsze tak naprawdę było moim głównym celem.
Ja będę je realizować. I tym marzeniem jest stworzenie miejsca, yy, głównie dla kobiet, ale nie tylko, mężczyźni też będą mile widziani, choć nie ukrywam, że chciałabym się bardzo skupić mimo wszystko na kobietach.
Mhm.
Yy, I będzie to taki nieszablonowy hotel. Nieszablonowy ze względu i na swoje położenie, yy, i ze względu na jakby ofertę, którą będziemy mieć skierowaną nie tylko do kobiet, ale też dlatego, że to nie jest hotel, w którym możemy zamknąć drzwi do swojego pokoju i cały tydzień wyjść tylko trzy razy na śniadanie, obiad i kolację, ale to jest hotel, który ma żyć.
Mhm.
Który ma żyć pełnią życia, energią yy, i takim naprawdę pozytywnym nastawieniem.
Okej, to jest, wiesz, ogromna, e, ogromna zmiana w twoim życiu, ogromna inwestycja. E, ja się spodziewałam, że to nie było tak kolorowo, dlatego e, powiedz mi, co było dla ciebie największym wyzwaniem?
Myślę, że największym wyzwaniem był pierwszy krok.
Mhm.
Dlatego, że y, ja miałam bardzo stabilną sytuację zawodową. Miałam pracę na etacie, y, nie na określony termin, ale bezterminową na, na wiele, wiele lat.
Mhm. Mhm.
Y, miałam też odpowiednią pozycję zawodową, która mnie satysfakcjonowała. Zaczęłam dodatkową pracę na uczelni, o której zawsze marzyłam i, i uwielbiałam ją wykonywać. Każdy dzień na uczelni był dla mnie dniem niezwykłym, dlatego że spotykałam tam mnóstwo bardzo ciekawych, barwnych osób, od których i ja mogłam się czegoś nauczyć, ale też oczywiście oni uczyli się wielu rzeczy ode mnie.
Mhm.
Zaczęłam spełniać się również naukowo, bo rozpoczęłam doktorat, o którym marzyłam. I w pewnym momencie stwierdziłam, że no wszystko jest fajnie, wszystko jest takie idealne, wszystko jest takie, jakbym chciała, ale czegoś mi w tym wszystkim brakuje. I odkryłam, że brakuje mi przede wszystkim spontaniczności, czego w tych obu pracach rzekomo jest bardzo, bardzo dużo, bo i na uczelni, i w pracy w szpitalu, którą, którą miałam.
Mhm. Mhm.
Tam spontaniczność była non-stop, tam była wielka nieprzewidywalność, ale jednak nie o to mi chodziło. To były miejsca, w których ja mimo tego, że finansowo czułam się bardzo pewnie, nie byłam spełniona jako kobieta.
Mhm.
I na pewnym etapie stwierdziłam, że zrobię ten pierwszy krok i zrobię biznesplan. I ten biznesplan to będzie taka, taki malutki szczegół, który jakby będzie przybliżał mnie do realizacji tych planów.
Mhm.
I y, oczywiście usiadłam przed komputerem, stwierdziłam, że zrobię ten biznesplan, że zaplanuję sobie, co tam będzie, jak będzie i tak dalej. Y, zaczęłam pisać, wszystko było perfekcyjnie dopracowane, wiedziałam, jak to ma wyglądać, y, nawet wiedziałam, w którym miejscu ten obiekt ma powstać.
Aha.
Y, brakowało tylko magicznego y, składnika pieniędzy, który, który no niestety jest tutaj głównym składnikiem.
Mhm. <laughs>
Przedstawiłam ten plan moim bliskim, Oczywiście część moich bliskich stwierdziła, że to w ogóle to jest za duże przedsięwzięcie, że to, to nie wypali, to nie będzie się zarabiało, stracę mnóstwo pieniędzy i, yy, i na tym się skończy. Ale mm, zawdzięczam to, że rozpoczęłam tą, tą przygodę, zawdzięczam głównie moim rodzicom, dlatego że oni powiedzieli: słuchaj, my ci w tym pomożemy, ty to zrealizujesz, zrobimy to, to będzie niesamowity projekt, to będzie coś, czego nie ma i to wszystko się uda.
Mhm. Mhm. Czyli od nich brałaś siłę.
Tak, od nich brałam siłę i od nich nadal biorę ogromną siłę i ogromne wsparcie, bo tak naprawdę oni od samego początku, pierwszego etapu ciągle są ze mną w tym projekcie. Oni bardzo, bardzo dużo mi pomagają, bo ja nadal jestem aktywna zawodowo. Co prawda ograniczyłam swoje etaty do, do minimum, nie pracuję na etacie, pracuję tylko w swoim gabinecie, ale mimo tego pracuję bardzo dużo yy, i potrzebuję czyjejś pomocy i tutaj tą pomoc niesamowitą mam yy, od moich rodziców i ja wiem, że oni będą to miejsce tworzyli razem ze mną, że oni już się tak zaklimatyzowali, że oni pokochali to miejsce i, i to będzie takie, takie nasze wspólne dziecko.
Mhm. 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 Mhm.
Natomiast to jest bardzo ważne, żeby mieć wsparcie innych.
Mhm.
Bo ja wiem, że za każdym razem, kiedy dostaję od kogoś wsparcie, to moje skrzydła rosną. Mimo tego, że to jest potężna budowa, to są potężne kredyty, potężne inne formy finansowania, to, to ja wiem, że jest ktoś, kto w to wierzy i ja jakby utwierdzam się w przekonaniu, że to jest najlepsza decyzja, jaką podjęłam. Najtrudniejsza decyzja w moim życiu i najlepsza, bo wiele, wiele sytuacji w, moich, w moim życiu, bardzo ważnych sytuacji, było zupełnie spontanicznych i niezaplanowanych. I ja od dziewiętnastego roku życia co chwilę stawałam przed sytuacją, o której nie marzyłam, nie myślałam, była totalnie zaplanowana i która przewracała moje życie do góry nogami.
Mhm.
Podnosiłam się, wiedziałam, że muszę sprostać konkretnym zadaniom, a to jest pierwszy projekt, który jest ultra spontaniczny, ale który jest moją decyzją, moją świadomą decyzją. No i mocno zmienił moje życie już na tym etapie.
A powiedz, czego się nauczyłaś?
Pokory. Ja całe życie uczę się pokory i w momencie, kiedy wiem, że już się nauczyłam, <laughs> dowiaduję się, że to nie jest prawda.
Mhm.
I myślę, że nauczyłam się tego, że jednak przeznaczenia poniekąd nie da się oszukać. Że jeżeli coś jest naszym szalonym marzeniem i jest tysiące różnych sytuacji, które próbują nas od niego odsunąć, to da się naprawdę ten cel osiągnąć.
Mhm.
I ja wiem o tym, że jeżeli tylko mamy wsparcie w bliskich nam osobach, to jesteśmy w stanie absolutnie zrealizować każde swoje marzenie. I to nie jest tak, że te marzenia są dla nas pozornie nieosiągalne. To nie jest tak, że my nigdy w życiu nie zdobędziemy tego, czego chcemy.
Mhm.
Bariery są tylko w naszej głowie, bo ktoś może spojrzeć na tą sytuację i powiedzieć, wiesz, ale ty miałaś na to, odpowiedni czas sprzyjający, ty miałaś jakieś finanse, ty miałaś, nie wiem, urodziłaś się pod szczęśliwą gwiazdą i to zrobiłaś.
Mhm.
To nie jest prawda, bo ja zaczęłam ten projekt zupełnie od zera.
Mhm.
I czy mnie było na niego stać? Nie. Nie, bo nie ma takiej opcji, żeby było mnie stać na taką inwestycję.
Mhm.
Natomiast nauczyłam się tego, że ja nie boję się ryzyka w tej chwili. Że to nie jest tak jak dawniej, że ja pomyślę sobie, jej, wezmę kredyt, mam dziecko, yy, ja będę się martwić przez całą budowę, że jeżeli mi to nie wyjdzie, to moje dziecko będzie spłacało moje długi.
Mhm.
Kiedyś na pewno tak myślałam. W tej chwili tak nie myślę. W tej chwili wiem, że jeżeli nie, za, nie zaryzykuję, że jeżeli nie postawię na swoim, yy, no to cóż, ciągle będę w tym samym miejscu w swoim życiu, a wiem, że tego nie chcę.
Prawdopodobnie oglądają nas kobiety. Co byś y, im powiedziała? Jak zrealizować swoje marzenia, zrealizować swoje plany, wiesz, marzenia, cele, y, nieważne jak to nazwiesz.
Mhm. To, co jest punktem jeden y, dla mnie, to jest to, żeby odciąć się od ludzi, którzy nie pozwalają nam spełniać naszych marzeń.
Mhm.
To jest najważniejsza kwestia, jaka może być, bo jeżeli będziemy mieć wokół siebie takich wampirów energetycznych, którzy będą nam mówili, nie, słuchaj, nie wyjdzie ci, nie zrobisz tego, to na pewno nie będziemy czuły się spełnione i nie będziemy realizowały swoich marzeń. A tego w nas kobietach bardzo brakuje, bo ja na jednym ze spotkaniu Ery Nowych Kobiet w moim mieście, którą, którą prowadzę, spotkałam bardzo fajną kobietę, pełną energii, żywiołu i usiadła, porozmawiała ze mną i mówi, wiesz, to jest niesamowite, bo my się znamy pięć minut, ale ja się przez całe te pięć minut uśmiecham, ja mam już dwa nowe pomysły, które zrealizuję i wiesz, chce mi się to zrobić.
Mhm. Mhm.
Ja mówię, no właśnie i o to chodzi. My kobiety jesteśmy dla siebie taką turbiną. My potrafimy tak wspaniale siebie nakręcać do różnych projektów yy, i ze sobą współpracować, ale to zawsze działa w dwie strony.
Mhm.
Obydwie musimy tego chcieć. Dlatego ten projekt Ery Nowych Kobiet, on też otworzył pewne szufladki w mojej głowie, które, które były mocno zamknięte yy, na inne kobiety.
Mhm.
I ja dopiero dzięki temu projektowi uzmysłowiłam sobie, jak szalenie ważne jest to, żebyśmy się wspierały. Jak szalenie ważne jest to, żebyśmy się chwaliły. Bo my kobiety mało się chwalimy mimo wszystko.
Mhm.
Jak ważne jest to, żebyśmy się nie wstydziły mówić o swoich marzeniach, bo to często jest tak, że pracujemy na coś latami, yy, osiągamy to i ktoś mówi, wow, fajnie, że osiągnęłaś ten sukces.
Mhm.
A my mówimy, nie, co ty, to było takie, wiesz, taka pestka. Ale w głowie sobie myślimy, kurczę, ile ja nocy nie przespałam, żeby to zrobić.
Mhm.
Więc to, żebyśmy szanowały siebie, swój czas, swoją pracę, to jest coś niesamowite, niesamowicie ważnego, ale też musimy się od kogoś tego nauczyć, bo ja też nie wiedziałam o tym przez wiele lat.
Mhm.
Ja poczyniłam wiele błędów w swoim życiu, jak, jak każdy, wiele szalonych błędów Ale też nie potrafiłam żyć w zgodzie sama ze sobą, przez co nie potrafiłam szanować na tyle innych, ile od innych wymagałam.
Mhm. Mhm. Czyli to jest też ważne.
To jest bardzo ważne. To są oczywiście procesy, przez które człowiek przechodzi przez kilka lat, ale ja uważam, że one są szalenie istotne i nie bójmy się zaufać innym, ale też pokażmy im, że można zaufać nam.
Mhm. I ostatnie moje pytanie tak naprawdę. Czego my się możemy od Ciebie nauczyć?
Ach, to jest trudne pytanie.
Mhm.
<laughs> Z tych wszystkich pytań to pytanie jest najtrudniejsze. I chyba odpowiedź tkwi w odpowiedzi mojego dziecka dziś z rana.
Mhm.
Bo on dzisiaj rano usiadł przy mnie i mówi: wiesz, mamo, zobacz jak to jest. Marysię mama uczyła piec babeczki. Konrada tata uczył skręcać szafę. A ja uczę się codziennie od ciebie tego, że nie wiem, co będzie po południu, ale to będzie szalone. <laughs> I tak było dziś. Ale ja myślę, że spontaniczności. Że tego, że spontaniczność jest piękna w naszym życiu. I oczywiście to nie chodzi o to, żeby wszystko robić na totalnym spontanie, bo, bo to nie o to, zupełnie nie o to chodzi.
Mhm. Mhm.
Ale wydaje mi się, że ta odrobina spontaniczności w każdym z nas drzemie, tylko trzeba ją w odpowiedni sposób obudzić. I ja myślę, że ta moja spontaniczność po prostu coraz bardziej nakręca mnie do życia, że ona sprawia, że mi się każdego dnia chce, że ja wstaję rano, mam mnóstwo różnych celi, mam mnóstwo zajęć, które nie do końca są dla mnie przyjemne, bo nadal muszę się uporać z różnymi kwestiami, jak urzędy na przykład, które no nie są zbyt, zbyt przyjemne dla nikogo.
Mhm.
I jak wstaję z perspektywą, że za chwilę pójdę gdzieś, gdzie będę czekała dwie godziny w kolejce i prawdopodobnie nic nie załatwię, to ja mam cały dzień zmarnowany. Ale jak wstanę i spontanicznie pomyślę, hmm, dzisiaj będzie super, może nikogo nie będzie przede mną, pójdę, zrobię to, zaoszczędzę mnóstwo czasu, bo już nie będę musiała tam iść drugi raz i stać w tej kolejce i wszystko się powiedzie, to naprawdę w osiemdziesięciu procentach tak się dzieje.
Mhm.
Ta siła pozytywnego myślenia jest niesamowita, mimo tego, że ja kiedyś byłam szaloną pesymistką i uważałam, że wiele rzeczy po prostu nie ma prawa się udać. Od kiedy biorę życie naprawdę z taką dozą pozytywnej energii, yy, wszystko zaczyna się układać i wszystko wygląda zupełnie inaczej.
Mhm.
Dlatego mm, polecam przewracanie życia do góry nogami.
Mhm.
Yy, polecam wychodzenie ze swojej strefy komfortu, bo to jest szalenie trudne i ja też kiedyś nie potrafiłam wyjść ze swojej strefy komfortu, natomiast bardzo warto.
Czy warto?
Bardzo warto, bo mimo tego, że niekiedy nie osiągniemy tego zamierzonego celu, tego idealnego, to te różne sytuacje, które będą po drodze, one nas tak niesamowicie kształtują, że zawsze, jeżeli jesteśmy w punkcie tym kulminacyjnym, najważniejszym, to wiemy, że było warto przejść tą drogę.
Mhm.
I ja się podpisuję tym zupełnie swoim imieniem i nazwiskiem i wiem, że każdy, kto przejdzie taką drogę, yy, oczywiście po wyjściu ze swojej strefy komfortu, będzie czerpał z tego niesamowicie dużo bardzo cennych lekcji.
Bardzo Ci za to dziękuję. Dziękuję Ci za ten wywiad, za to, że przyjechałaś, poświęciłaś mi czas i że uwierzyłaś, że możemy to wspólnie zrobić. Dziękuję.